Witam was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Adex. Słuchajcie, mam pomysł i właściwie zobaczymy, jak wyjdzie z realizacją tego pomysłu. Otóż dzisiaj sobie tak przeglądam, kurde, y, jakieś stare, mm, właściwie bardzo stare, stare, bo chyba trzy cztery lata temu, no to cztery lata to, to, to właściwie są bardzo stare filmy. Yy, I sobie tak przeglądam i kurde patrzę, że była nawet seria, która się cieszyła nawet fajną oglądalnością yy, i tak dalej, mianowicie była bardzo interaktywna. Yy, mianowicie chodzi mi tutaj o serię budowli w tym, w Minecrafcie. Generalnie tak sobie kiedyś powiedziałem, że Minecrafta na kanał nagrywać nie będę, no bo po prostu jest tego za dużo na YouTubie i tak dalej, ale stwierdziłem, że kurde jak... Jak na YouTubie większość jakby, mm, większość widowni, no to po prostu jest młodsza widownia, w sensie, że większość ludzi na YouTubie, no to są młodsze osoby, wiadomo. No to kurde wypadałoby też coś takiego zrobić, żeby kurde jakieś tam Battlefieldy i tak dalej miały oglądać jakieś tam, miały co oglądać jakieś osoby starsze, no i, i jakieś tam załóżmy te właśnie budowle czy coś y, dla tej młodszej widowni, ale nie tylko, nie? Bo osobiście znam kilka osób, które naprawdę już mają nieźle, kurde, yy, po, ponad, yy, że tak powiem, nie wiem, yy, ponad osiemnaście lat i grają, kurde, w Minecrafta i tak dalej, ale generalnie, no, myślę, że yy, yy, taka seria, taka seria mogłaby wypalić, byłaby to seria interaktywna, w sensie, że ja bym tutaj tak naprawdę, yy, kurde, jakby to nazwać, był tylko narzędziem do tej serii, mianowicie wy byście to wszystko nakręcali. Byłaby to bardzo, bardzo seria interaktywna, w sensie chodzi o to, że na przykład byśmy budowali sobie taki projekt miasta, miasta w Minecrafcie i e, każdy wysyłałby, załóżmy, załóżmy w komentarzu trzy, no trzy maksymalnie, trzy propozycje y, na następny odcinek, czyli w każdym komentarzu, w każdym, pod każdym odcinkiem na przykład komentarz, żeby no, załóżmy w następnym odcinku zbudować to, to i tamto i na przykład yy, kurde, zastanawiam się pomiędzy taką otwartą serią, czyli budowanie wszystkiego, a taką bardziej serią tematyczną, załóżmy z budowaniem samego miasta. Czyli na przykład, że budujemy mm, jakieś tam miasto i na przykład ktoś pisze w komentarzu yy, coś tam, Adex zbuduj, nie wiem, aptekę, siłownię i, i kino na przykład, albo ktoś inny pisze zbuduj remizę strażacką, zbuduj komisariat policji i zbuduj szpital i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To by się po prostu ciągnęło, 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 seria by się rozwijała, ja po prostu bym sobie tam budował razem ze znajomymi pewnie mm, i po prostu pokazywałbym, pokazywałbym wam efekty mm, waszych pomysłów, w sensie ja bym to tylko budował, wy byście po prostu pomysły nadsyłali. Także już tak yy, Dochodząc do sedna sprawy, jeżeli jesteście zainteresowani, to napiszcie, dajcie ocenę, jakąś tam łapkę czy coś. Możliwe, że seria się przyjmie, kiedyś taką serię nagrywałem, było spoko. Zobaczymy, jak to będzie teraz, bo tak sobie sprawdzam i nikt czegoś takiego nie nagrywa już. E, no, generalnie Minecraft odszedł na bok troszeczkę i, i tego. No i myślę, że ciekawa by była seria. Ja tam w Minecrafta, szczerze powiedziawszy, często nie gram. Tyle co o ile właśnie na ten serwer swój wejdę i tak dalej, ale ostatnio właśnie też już, już mniej. E, I, i myślę, że to by była nawet spoko seria. Taka interaktywna, interaktywna bardzo seria. Mówię, ludzie by po prostu pisali, czyli widzowie piszą w komentarzach, a ja to po prostu buduję i jakby potem wam przedstawiam. I to myślę, że taka interaktywna seria, która właściwie no, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach zależy od tylko i wyłącznie widzów, czyli osób, które będą po prostu pisały w komentarzach nick, znaczy nie nick, tylko po prostu, co ja gadam, będą pisały po prostu swoje propozycje, czyli piszecie na przykład e, propozycję na kolejny odcinek, dwukropek, jedynka, załóżmy y, coś tam, dwójka, kropka, coś tam, trójka, kropka, coś tam i coś takiego. I jeszcze możecie napisać dodatkowo, czy woli, wolelibyście taką wspólne, wspólne budowanie, załóżmy, projektu miasta, czy na przykład y, wspólne budowanie, ale, ale wszystkiego, czyli że na przykład, kurde, y, takich mini stref z różnymi budowlami. To na mapie dość dziwnie by wyglądało, myślę, że miasto by było chyba troszeczkę lepszym pomysłem, ale i nawet więcej, chociaż nie no, więcej pomysłów, nie wiem, zależy to już od kreatywności widzów. No i generalnie możecie pisać yy, ze szczegółami, czyli nie, nie, może, nie musicie napisać, załóżmy, remiza strażacka, tylko możecie napisać remiza strażacka, w której stoją y, dwa y, wozy, załóżmy, strażackie, są y, trzy, kurde, rurki, te rury, po której zjeżdżają strażacy, jest, y, załóżmy, y, sala, y, tam gdzie oni siedzą strażacy i na przykład pokój tego komendanta i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, o co chodzi, takie ze szczegółami możecie opisywać, jak to ma wyglądać. I myślę, że nawet fajnie by to wyglądało, kurde, no nie wiem, zobaczymy, szczerze powiedziawszy, jak to się przyjmie, bo to tylko i wyłącznie zależy od tego, czy po prostu ludzie będą tym zainteresowani. Jeżeli nie, no to się serię przerwę, dlatego jest to odcinek tak, tak zwany zerowy, czyli jakby zapowiedź, taka, mm, taki test. I mam nadzieję, że jeżeli to obejrzycie do końca, to y, napiszcie właśnie propozycję już na następny odcinek i wejdziemy już z pierwszym odcinkiem yy, normalnie. I zobaczymy, jak to się przyjmie. Ja mówiłem, że Minecrafta nagrywać nie będę, ale jeżeli taka seria interaktywna by się przyjęła, no to dlaczego nie, prawda? Przecież gra jak każda inna, tylko tyle, że z klocków. Yy, no i generalnie, generalnie tyle.
Także, także chyba, chyba wszystko. Także pamiętajcie o zostawianiu tego komentarza, jakąś ocenkę czy coś. Oj, walnąłem w mikrofon, sorry. Jakąś ocenkę czy coś i, i myślę, że jak będzie e, kilka takich komentarzy, to sobie coś tam wybierzemy i sobie coś tam pobudujemy. E, będę wybierał załóżmy z jedną albo ze dwie, ze dwie jakieś tam budowle, czy, czy, czy coś, ze dwie osoby załóżmy z komentarzy i tak dalej, i tak dalej. Wszystko będzie losowane. No i generalnie chodzi o to, że pod każdym odcinkiem, żeby pisać załóżmy jakieś pomysły, czyli że załóżmy, jeżeli napiszecie w odcinku zerowym, no to ja z, ty, z tego odcinka zerowego w odcinku siódmym nie wykorzystam pomysłów, tylko z odcinka szóstego będę brał pomysły do odcinka siódmego i tak dalej, i tak dalej, analogicznie cały czas w przód. No i generalnie tak to wygląda, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że się spodoba taka seria i mam nadzieję, że wypali. No, tak przewituję, żeby załóżmy jeden odcinek na tydzień robić, czy coś w tym stylu, zależnie od tego, ile osób będzie chętnych i tak dalej, i tak dalej. Także mam nadzieję, że się podobało, jeżeli tak, to zostawcie ten komentarz, zostawcie ocenę. Ja się z wami żegnam, siema i cześć.